Witam was serdecznie w kolejnym odcinku z... Nie wiem, jak ta gra się nazywa, bo nagrywam pod rząd, więc w sumie się nie nauczyłem nazwy, ale to nic. Obcinamy szybko to, co właśnie mówiłem, że będziemy dzisiaj rozprowadzać po naszym rynku. Myk. Dobra, czyli tak o, myk. Aha, nie mam tego. Tego wszystkiego. Dobra, to teraz wam pokażę, jak rozpocząć tutaj cały proces. Po zebraniu nasion klikamy E, przytrzymujemy Shift, albo jeżeli chcemy to tak, przyciągamy po prostu tutaj. A jeżeli chcemy szybciej, to po prostu przytrzymujemy Shift i lewy przycisk myszy i myk, myk, nie? Potem pojawia wam się opcja pakuj. No i tu przenosimy tutaj, klikamy tu. No i tak cały czas. No to są takie porady, nie? Bo ja mówię, jak grałem, no to jeżeli ktoś będzie chciał zagrać, no to żeby po prostu wiedział, jak w to się gra, nie? No, dobra. No i mamy 8 próbek, to zostawiamy, bo to może być tutaj. Jak widać, są dwie, nie? Także bardzo fajny detal. Teraz co musimy zrobić, żeby to móc sprzedawać? Klikamy tu, klikamy tu. No, my sobie damy 40 dolarów. I tutaj zaznaczamy, że to jest na sprzedaż. Tutaj. I teraz jest już na sprzedaż i musimy teraz czekać na klientów. Jako że już mamy wiadomość. 40, 80, 120. Dobra, damy jeszcze za dychę. Ok, zgodziła się, no to sprzedajemy. I tam wybraliśmy sobie porę dnia. Zapomniałem o tym powiedzieć, ale jak będzie więcej czasu, to wam za chwilę opowiem. No i tutaj o, na samej górze macie taki zielony wskaźnik. Pokazuje, gdzie będzie ten kupujący, tak? My musimy czekać 17 minut w grze na to, żeby się w końcu tutaj ktoś pojawił, prawda? Tutaj pod kamerami. Czyli to jest ta osoba, ten tutaj gościu. Tak. Wiem, jak to się sprzedaje. No i teraz mamy 8 sztuk. Jak to rozdzielić, przytrzymujemy prawy przycisk myszy i po prostu przeciągamy tutaj. I tu macie ilość. X po X, znaczy przed X macie ilość, nie? Czyli on chce 3. Tu macie kwotę, za ile właśnie on to kupuje. Jaką uzgodniliście, nie? I tutaj macie 3, no i tu 3, no to to się zgadza. Zatwierdzamy, dziękuję. Następne. Oni chcą, żebyśmy chyba wynieśli śmieci. No to nie ma problemu. Śmieci wynosimy w ten sposób, że bierzemy sobie worek do ekwipunku. No i przytrzymujemy E. No i gitara siema. Wychodzimy.
No bo gra nas dopiero uczy, ale że ja przechodziłem już demo nie raz. To... Znaczy, no jeden raz przeszłem, więc wiem co i jak. No i mamy kasę na koncie. Wpłacamy sobie na nasz budżet. No bo niestety tutaj są tak jakby dwa rodzaje gotówki. Jeden przy sobie, czyli tutaj pod dziewiątką, ale nie mam, to nie pokażę. No i na karcie, czyli bank, tak? Żeby coś kupić w sklepie, to zazwyczaj jest to metodą z banku, nie? Czyli z kartą płacimy. Dobra. Teraz podwajamy, bo on chciał kupić to za 80. My to podwajamy o 20, prawda? No i dajemy tako cent. No i za stówę, ok. I teraz tutaj anulujemy, tutaj zatwierdzamy porę dnia. No i klikamy sobie właśnie porę dnia. Jest poranek, południe, albo w ogóle od 12 do 6, noc, no i północ, nie od północy do 6 rano. My sobie wybieramy to. Ok, od 6 do 12 mamy czas. No i na górze nam się pojawia, że to tam idziemy. No i tutaj będzie za chwilę gościu na sprzedaż, nie? O, tutaj. Witam. Tylko dwa, no to nie ma problemu. Myk, myk. Dzięki. Dobra, musimy kupić więcej nasion. Jak kupujemy nasiona, klikamy sobie tab, czyli telefon. Klikamy sobie tego gościa z S-ką czerwoną. I tutaj na klawiaturę i tą pierwszą opcję. I need coś tam, coś tam, nie? No i sobie kupujemy dwa nasiona. A w sumie ja mam, to nie będę kupywać. Tylko nie wiem, czy mam kupioną ziemię, więc... Idę zobaczyć. Spadki FPS-ów. O, idzie jakaś osoba, stój. Nie, nie możemy z nim pogadać. Możemy dać darmowe próbki i tak uzależniamy swoich potencjalnych nowych klientów, żeby sobie mogli, że tak powiem, zostać nowymi klientami waszymi, nie? O, a tutaj niestety nie mogę sprzedać.
A może tobie? Też nie mogę. Jest. Trzeba sobie wyższy poziom wbić. Prawdopodobnie. Nie wiem, czy to można kupić w tej wersji demo. Prawdopodobnie nie, ale nie wiem. 2 OG. Dobra, 2 OG. Za ile? 80. Weź mi daj stówkę i jesteśmy umówieni. Dobra, powiedzmy, że w nocy, tak. W tamtą stronę trzeba iść, ok. Tylko czy mamy ziemię? Nie mamy ziemi. Będę musiał kupić ziemię. Dobra. Idę po ziemię, bo za chwilę nie będę mieć kasy. Znaczy kasy, możliwości, bo tutaj jest godzina policyjna, także zamykają wszystkie sklepy poza stacją benzynową, z tego co wiem. A na stacji benzynowej nie kupimy ziemi, prawda? No to idziemy sobie do tego gostka. Kupujemy sobie ziemię, bo czemu by nie? Tak, dzięki. I za 30 minut w grze będziemy musieli jechać sprzedać, a właściwie to iść. Sprzedać sobie, jak to się nazywa? No, ziółko polskie. Jak to tam jakiś gościu mówił tam na filmie kiedyś, nie? Znaczy kiedyś. No ostatnio widziałem. Ktoś opublikował film, ale no to nazwał tylko ziółko polskie. To niech będzie. Niech będzie. My to kupujemy tą nazwę i gitara się ma. Dobra. Podlewamy. Widzę, że klient czeka już. No to za chwilę pójdziemy. Tylko zasadzimy i ciup. I lecimy. Lecimy bardzo szybko, bo za chwilę będzie godzina policyjna i wszystko pozamykają. I też będą patrole na ulicy. Lada chwila. No też policja jest w tej grze, nie? No to jak policja was zacznie przeszukiwać i będziecie mieli ziółko przy sobie, no to niestety, ale będziecie, no, karę zapłacicie i chyba jeżeli będziecie mieli przy sobie ziółko, no to wam zabiorą, nie? Zabezpieczą. Nie wiem, jak to ziółko w domu wtedy będzie. Raczej ziółko w domu się przechowuje normalnie, nie? Dobra, wpłacamy sobie na konto. Tak. Dzięki. Co można u ciebie kupić? A kupię sobie. Wiedziałem, że na stacji można kupić łóżko, ale okej.
Czy to jest policjant? Nie. A, myślałem, że może to tutaj... Jeszcze nie ma tu policji, więc na luzie. Dobra, no to co, ziółko odstawiamy na razie, bo jest nam niepotrzebne. Aha, nie ma miejsca. No tak. Nie ma miejsca. Dobra. Godzina policyjna się zaczyna. Zaczyna być. My pójdziemy spać. Dzisiaj może zrobimy sobie 2 dni. Czemu by nie? Dobra, ja wiem, że już są ludzie. To nieważne. To też nieważne, to też nieważne i to też chyba nieważne. No, a czyli nie ma chętnych jak na razie. Okej. No to jak nie ma chętnych, to nic. Wezmę sobie nożyczki. I sobie będziemy musieli zainwestować niestety, ale to... No, mam tylko 2 worki, okej. Myk. I myk. Dobra, to już będę musiał zrobić sobie upgrade stanowisk. Czyli dokupić sobie jedno. No trochę kasy mam, mam nadzieję, że mi starczy. Tak, chcę coś kupić. To będzie to, to, to. To na pewno. To jest 20. To nie, to nie, to nie. Okej. No i to chyba wszystko, jeżeli chodzi o to. To dziękuję bardzo. Dobra. Co ty chcesz? 3. Mam akurat 3, ale daj mi za 150. Za 150 jestem w stanie ci sprzedać nawet teraz. Dobra. Gdzie? A, koło domu. To fajnie. Fajniutko. To idziemy do domu. Czy to jesteś ty? To nie jesteś ty. O, to jest profesor Rudy. 3, dziękuję. Zapraszam ponownie. Dobra, myk. Pakujemy. Eins, zwei, drei, Fire, five. A dupa, nie wiem. Zgubiłem się w liczeniu. Dobra. Ciup. Ciup. Bierzemy. Ciachujemy. Trzeba będzie kupić więcej. Woda.
Dziękujemy. Siup. Dobra, trzeba będzie więcej nasion kupić, ale jeszcze musimy spłacić dług, który gdzieś tam mamy. Musimy teraz w sumie iść zobaczyć, jaki mamy tam dług. Nie? Także piszemy do gościa z S-ką i tutaj my debet trzeba oddać. No i tam z tyłu za tym właśnie sklepem, gdzie kupujemy ziemię. Jest taki vent za sklepem i tam musimy oddać. Co ty chcesz? 130, a i 150 kupujemy nawet za chwilę nawet. Dobra, dzięki. To sprawdzimy, ile mamy tego długu, nie? No nie, czekaj, czekaj, co ja robię? 30, 90, tak. Dobra, spłacone. A my idziemy na spotkanie. Rachu ciachu. I chcesz koło domu. No to fajnie. A, to jest ten sam gościu, okej. Witam cię serdecznie. Raz. A. Kółkiem można sobie szybciej to zrobić, a tu nie wiedziałem. Dobra. To. Tu. Tu. Dobra, to sobie kupimy za chwilę nasiona znowu. Tu, tu. Nie, przepraszam, SK. Tu, tu. No i kupujemy tyle, ile będziemy mogli. 9, tak? To 9. Ktoś coś chciał ode mnie, czy nie? Na razie nie. Okej. Musimy iść sobie pogadać z kimś przez telefon. Tak, okej. Unlock. Odblokuj 10 klientów. Porozmawiaj z coś tam od sera. A, tutaj. No tak, bo tam jest mieszkanie do kupienia za 500 dolków. Byśmy mogli kupić właściwie już teraz, ale czy będziemy kupować, to jeszcze nie wiem. Tak, ile kosztuje pokój? 500, okej. Niby mnie stać, nie? Dobra, to wypłać mi wszystkie pieniądze. Czekaj, czekaj, czekaj. Co?
Dobra, mam przy sobie 500. To sobie odblokujemy. No i mamy tutaj takie mieszkanie, nie? Ale je zobaczycie w następnym odcinku, więc kupiłem mieszkanie, ale jeszcze wam je nie pokażę, nie? Żeby było do następnego odcinka, także szybko polecimy sprzedać 10. No, 110 się zgodził? I don't think so, ok. Czyli nie. Bez łaski, nie? Ile mamy czekać? Za 4 godziny i 30 minut. Oh my god. Co ja mam robić teraz przez ten czas? Chrupki rozdawać. O, w sumie jak się da. Hello? Halo? Babko. Sorry. Gdzie dzwonić? Do widzenia. Do widzenia. Mogę się przerzucić? Nie mogę. Pa, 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 pa. Musimy czekać na zamówienie. No to myślę, że to na tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się, na razie, no i cześć.